Cześć, Tarotka z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale. Dzień dobry. A witam zwłaszcza ślicznie zodiakalne ryby, ponieważ jest to horoskop dla Was, dla rybek na wrzesień dwa tysiące dwudziesty, na rok dwa tysiące dwudziesty, po prostu wrzesień ryby. Co dla ryb, co dla zodiakalnych rybek we wrześniu? Moje karty chciałyby powiedzieć. Jakież tu rybki zostaną przyciągnięte, przygarnięte do mojego tarota. Ryby. Cóż tu dla rybek na wrzesień dwa tysiące dwudziesty? O. No i mamy, proszę bardzo, jakiś ogień. Ach, bardzo fajnie. Słuchajcie, yy, przepowiada się tak. Przynajmniej karty początkowe zapowiadają, że yy, mogła być jakaś trudna sytuacja. To mógł być jakiś romans, nie, jakiś trudny, niewygodny romans, moje drogie ryby. Albo jakiś, yy, jakaś coś, co zaczęło zapoczątkowane, było z pasją, jakaś nowa pasja, czy znajomość jakakolwiek, tak? W każdym razie coś yy, było zapoczątkowane, zrobione, romans, nie wiem, albo jakaś sytuacja z kimś młodszym, z dzieckiem, no trudno. Co, coś było trudno, niewygodnie, źle. I słuchajcie, to ulega zmianie, to ulega totalnej zmianie. To jest tak, jak wy byście, rybki, we wrześniu przestały chcieć znosić jakąś trudność, niewygodę. I to mówię, wszystko jedno, czy to w związku, w pracy, w relacji, nie wiem, cokolwiek to mogło być, tak? Czy sami ze sobą jakąś niewygodę, trudność, tak? Bo czasami też tak może być. I Wy macie tego dosyć już. Po prostu przestajecie chcieć znosić jakąś situation, wobec tego dokonujecie zmiany w sobie. To taka głęboka zmiana, transformacja głęboka w sobie. I oto co? I oto bierzecie sprawę w swoje ręce. Po prostu zaczynacie być kreatorami swojego życia, zaczynacie, przestajecie tkwić w miejscu i znosić niewygody, a zaczynacie ryzykować. Zaczynacie iść naprzód, zaczynacie motywować siebie, ale również innych, być inspiracją dla siebie, ale też i dla innych, a przede wszystkim jest tutaj ryzyko. Może być to zmiana w, w, w waszym własnym wyglądzie, tak? Może być, słuchajcie, takie postaranie się o to, żeby, żeby, żeby wywierać wpływ na innych, tak? W jakiś szczególny sposób. Tutaj takie mogą być rzeczy. Może być to, no dobrze, i na tym poprzestanę. Ryby na wrzesień. Wasza energia, ryby. Hmm.
No trzeba się zmotywować. No tak, karty na początkowe były. Słuchajcie, rybki, mo- możecie być po prostu w jakimś uśpieniu. Może być jakaś, ojej, może być po prostu jakaś zimna sypialnia dla Was. E, odpoczynek, regeneracja, wyzdrow- wyzdrowienie albo zdrowienie, dochodzenie do czegoś. Może ta śmierć właśnie zapowiadała, że coś było z Wami wcześniej trudne, jakaś sytuacja niefajna, w związku z tym dokonuje się w Was jakaś transformacja, tak? Zmiana w ogóle wewnętrzna, ta śmierć. I może ta karta po prostu sugeruje, że przez jakąś część września po prostu Wy dochodzicie do siebie, regenu-, regenerujecie się po to, żeby właśnie móc wziąć stery w swoje ręce, tak? No taka energia troszeczkę dochodzenia do siebie po czymś, po jakichś niedobrych sytuacjach. O, proszę bardzo, pomaga wyzdrowienie, siła, witalność, czyli nabywanie tej, tej własnej siły wewnętrznej, e, ale też i zewnętrznej, tak? Czyli y, należy dbać o zdrowie, po prostu o zdrowie, o dobrą odporność. Nie chodźcie w maseczkach. <laughs> Oddychajcie świeżym powietrzem. Więc y, dma, dba, należy zadbać o własną odporność, czyli do, porządnie się odżywiamy, porządnie y, pijemy, nie wiem, herbatki z cytrynką, tak? No, jakieś tam, nie wiem, soki z malinkami, no, no coś w tym stylu, tak? Ziółka, odpowiednie herbatki. Dbamy, imbir, wodę z imbirem i z cytryną, tak? Ja czas, często się posiłkuję takimi właśnie trunkami, że tak powiem. Więc dbamy o to, co pijemy, o to, co jemy, dbamy o to, żeby się wysypiać, dbamy o to, żeby uprawiać, słuchajcie, sport. Siła, tak? Ta śmierć, transformacja, która się w Was zadzieje, no to też może po prostu byliście, niektóre z Was, ryby, mogły jakiś osiadły tryb życia w ostatnim czasie prowadzić i teraz no, jesteście w takim dochodzeniu do siebie, tak? I należy wziąć po prostu się za robotę, o czym też zawiadamiałby ten król buław z, z kart początkowych, że należy się zmotywować do działania, również do uprawiania sportu, tak? Do takiej wydawania z siebie energii. To będzie bardzo pomocne w rekonwalescencji, w dochodzeniu do siebie, w rekonwalescencji umysłowej, mentalnej, zdrowotnej, fizycznej, cielesnej, ale też i tej mentalnej właśnie, a również i emocjonalnej, uczuciowej, tak? Czyli dbamy o odporność, o zdrowie. Bierzemy, mierzymy się ze swoimi kłopotami, nie odkładamy ich na później, nie odkładamy ich na kiedyś tam, tak? Możemy sobie da-, dać czas, żeby wydobrzeć po czymś, ale to nie może być tak, że my wszystko w ogóle odkładamy, tak? Tylko mierzymy się ze swoimi problemami. Okej.
Słuchajcie, giermek mi się odwrócił. Nawet nie macie pojęcia, jaka jestem w szoku. E, moje drogie rybki, ja należę do osób, które nie, czy nie, nie odwracają kart i jestem bardzo pedantyczna pod tym względem i bardzo pilnuję, żeby karty były prosto, ponieważ mnie denerwuje, jak te karty są poodwracane. Uważam to za jakąś szczyt niechlujności, więc jeżeli mi się, jeżeli mi takiej osobie odwróci się jakaś karta, to ja mam naprawdę przez pierwszy moment głęboki szok. Muszę się oswoić z sytuacją, ale <clears throat> ponieważ jest to bardzo znaczące, tak? Tarot chce mi tu bardzo coś wykrzyczeć, skoro się karty odwracają takiej osobie jak ja. <laughs> Więc cóż tu mogło was, cóż tu mogło wam być? No, to są jakieś, nie wiem, nieudane inwestycje, nieudane, nie wiem, jakieś szkolenia, szkolenia, staże, praca, która się coś, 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 co nie doszło do skutku, coś, co nie wypaliło, coś, nie, coś, co nie przyniosło oczekiwanych efektów, rezultatów, coś, co się nagle skończyło, ktoś nam podpierdzielił no, sprzed nosa jakieś okazje, szanse, tak, na dobrą pracę, na staż, na awans, na, nie wiem, wkupienie się w czyjeś łaski. Coś, nie po, coś poszło mocno, mocno nie tak, tak? Jakaś inwestycja nie doszła do skutku, albo w coś, co wierzyliście, inwesty-, inwestowaliście w coś, w kogoś, bądź w siebie, no jakby to okazało się totalną klapą, totalnym niewypałem. No tutaj takie mogły być. To mogło być też znajomość, która dobrze rokowała, zapowiadała się, że będzie dobrze rokować, a okazało się, że po prostu ktoś uwiódł, tak? Uwiódł, wykorzystał. No to też takie mogą być sytuacje. Słuchajcie, tu może być, to może być ciąża, która nie doszła do skutku, nie wiem, poronienie dla niektórych rybek, ale to, to dla tych, które miały, przeszły, to, to się zdarzyło, tak? Bo to nie jest na teraz, tylko to już od, do przeszłości odchodzi. Więc tutaj to, tą interpretację podaję tylko i wyłącznie dla tych rybek, które no, y, miały jakieś poronienie, tak? I w związku z tym ta rehabilitacja i konieczność zadbaj o swoje zdrowie, tak? Mm. Odejdź już od tego, już, już nie myśl o tym. Jeżeli no, jest staranie o ciążę, a jest niemożliwość, nie ma możliwości, żeby w tą ciążę zajść, no to też karta mówi, na, na ten moment odpocznij, daj spokój, poszukaj, nie wiem, dobrego lekarza, dobrego kogoś gdzieś indziej, dalej, trzeba pojechać gdzieś, tak? Zupełnie w innym, nie wiem jak to powiedzieć, w innej dzielnicy, w innym mieście, tak? Albo w ogóle trzeba, jeżeli w innych kwestiach coś poszło, czy szkoła się nie udała, jakieś studia, nie dostałem się na studia, nie zdałem jakiegoś ważnego egzaminu, nie przeszedłem jakiegoś szkolenia, czy jakiegoś stażu nie dostałem, nie wyszło mi coś, albo jakaś rehabilitacja w ogóle nie przyniosła jakiegoś skutku, tak? To karta mówi, poszukaj innych horyzontów, odjedź, odpłyń od tego, znajdź coś innego, poszukaj kogoś innego, nowych inspiracji. Jeżeli to twoje myślenie przyniosło tutaj szkody, to y, trzeba, a, albo za dużo właśnie było, y, za dużo było dla niektórych rybek takiego myślenia czysto y, materialnego, to karta i, i, i to przyniosło szkodę i teraz macie troszkę po łapkach, trzeba się y, odkurować, odbić od dna. Karta też powie, y, zmień swoje myślenie, odby, odbądź taką podróż mentalną w głąb siebie, tak? Poszukaj jakichś innych rzeczy, które mogłyby Cię zainspirować. No to tutaj tak, tak tutaj to wygląda. Generalnie pomocny byłby wyjazd jakiś, tak? Albo zmiana pracy, albo zmiana wyjazdu, znaczy albo wyjazd jakiś, zmiana otoczenia, zmiana środowiska. Może coś Ci się nie udało, ponieważ Cię środowisko blokowało, tak? Jakieś, tu też takie mogą być przepowiednie. Albo ktoś po prostu podstępem Cię wykorzystał, tak? Uwiódł, zostawił, no to też tak mogło być. W każdym bądź razie to, co będzie Ci pomocne, to odejście od tego, odpłynięcie. Ja bym powiedziała nawet nie kłócenie się, nie, nie awanturowanie się w pewnych kwestiach, tylko właśnie spokojne wyważenie, odpłynięcie od kłopotów, od sytuacji, od środowiska, od osoby. Tak, jeżeli zdrowotnie coś, jakaś rehabilitacja się nie udała, czy kuracja jakaś nie przyniosła w ogóle żadnego efektu, należy na razie dać sobie z tym spokój. Może odpłynąć, kogoś innego poszukać, tak? Albo po prostu odejść od tego, wypocząć samemu, zadbać o swoje zdrówko, odporność, o dojście do siebie, tak? Natomiast nie uciekać przed kłopotami, tak? Odpłynąć na inny brzeg, poszukać jakiegoś uspokojenia gdzieś indziej, rekonwalescencji, wydobrzeć, ale te kłopoty po, po to, żeby nabrać, nie, nie uciec od nich, tylko po to, żeby nabrać siły i później je umiejętnie rozwiązać, złapać ich za pysk, tak? Ale najpierw trzeba doprowadzić siebie do porządku. Niektóre kłopoty, niektóre sprawy nie dadzą się jakby naprawić, tak? Jeżeli był jakiś staż, no nie wiem, nieudany czy coś, czy egzamin nie zda, znaczy no egzamin zdany to można zdać, ale jeżeli jakiś staż był zły, no to po prostu no niekoniecznie tam wracać, coś innego poszukać, tak? Ale trzeba jakby najpierw porządek zrobić ze sobą. Hmm, proszę bardzo.
Znowu, patrzcie, znowu się powtarza król buław, to, co było z kart początkowych. Powolutku, stabilnie, troszeczkę, ale no zaraz powiem. Hmm. Ojej. I znowu się śmierć powtarza. Słuchajcie, no transformacja totalna Was czeka i mamy na spodzie mamy magiczka, tak? Mamy czarodzieja, który ma, proszę bardzo, który ma naprawdę możliwość zaczęcia wszystkiego od nowa. I to nawet może być tak, że nowy partner do Was przyjdzie, tak? No, nowa okazja poznania kogoś nowego, przychodzi propozycja jakaś wyczekiwana, wyśniona, tak? Przychodzi to. Może być tak, że nowa praca przychodzi też, w zależności o co, o co tu pytamy, tak? Albo nowe propozycje właśnie w związku z pracą i tak dalej, i tak dalej, nowa kreatywność, e, możliwość budowania czegoś na solidnych fundamentach. Macie tutaj możliwości. E, ewidentnie coś nie wyszło, coś się nie udało. No, z tych rzeczy, co powiedziałam, co, tak? E, jakby Wie, wiecie albo się dowiecie, że macie wkoło siebie jakąś kobietę bardzo miłą, bardzo życzliwą, bardzo pomocną dla Was. Może być to lekarka, w zależności od, jeśli są kłopoty zdrowotne, może być to jakaś lekarka, pielęgniarka. Jeśli kłopoty w nauce, tak, jakaś, nie wiem, egzamin nie został zdany, czy staż się nie odbył, no coś takiego. Kobieta, nauczycielka, która będzie bardzo pomocna. Może być tak, Może być tak, że, że w ogóle no jakaś tu się nowa miłość po prostu kreuje na horyzoncie, tak? Ktoś, kto Wam pomoże, ktoś, kto pomoże Was uzdrowić, wyjdzie do Was z, z jakąś tam życzliwością. Tu o tym wiecie, że macie kogoś takiego, albo się po prostu dowiecie o, o takiej osobie. Natomiast karta się powtarza i rzeczywiście po jakiejś rekonwalescencji, ponieważ taką możecie mieć energię przez jakiś czas we wrześniu, po tym wyzdrowieniu do siebie pomocne będą te rzeczy, które już wymieniłam. Wy rzeczywiście nabieracie wiatr w żagle. Nabieracie wiatr w żagle i rzeczywiście stajecie mocno na nogi w pewnym momencie. I należy do tego dążyć, tak? Ta siła prosi o to, żebyś dążył właśnie do tego wyzdrowienia, ale jakby sam musisz się tutaj, sama musisz się, rybo, zaangażować. Może być tak, że wy w, w pewnym momencie, tak zanim złapiecie ten wiatr w żagle, no jesteście sobie w tej takim uspokojeniu, uśpieniu, trzeba do siebie dojść, coś zaleczyć, coś wyleczyć, coś od nowa uruchomić w sobie, na zewnątrz i tak dalej. I początkowo rzeczywiście możecie Czuć się troszkę jak takie słonie w składzie porcelany, tak? Niezgrabnie, nie wiem co, nie, nie, nie wiem jak ugryźć, jak coś tam, ale generalnie stabilnie, mocno, później pewnie siebie zaczynacie powoli, powoli e, zdobywać szczyty, które wcześniej się nie udały. I tutaj należy wręcz, należy wręcz, ale też karty mówią, że wy to zrobicie, ale też należy, o czym ta transformacja tu świadczy, tak? Że na końcu, że coś się co prawda kończy, ale to głównie w Was zachodzi ogromna transformacja. W Was zachodzi ogromna transformacja. I to Wy zaczynacie po prostu być tą osobą, która zaczyna motywować sama siebie, dźwigać za uszy, motywować sama siebie. Również staje się inspiracją dla innych, motywuje innych, tak? Za osobą, która zaczyna ryzykować. Nawet należy to zrobić, nie bać się takie pewnego ryzyka, bo Wy tutaj początkowo tak sobie drepczecie, drepczecie, troszkę tak jak mówię niezgrabnie, ale później stabilnie po prostu sobie tam kopyt, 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 kopyt na tym koniku, stabilnie zaczynacie te szczyty znowu budować od nowa, bądź zdobywać, które wcześniej zostały utracone. I, I warto nawet ryzykować, tak? Otworzyć się, nie bać się, zacząć wywierać wpływ na otoczenie, na środowisko. Wy tu macie nadzieję, że, że jakieś propozycje do Was przyjdą, że jakaś miłość się na Was otworzy, tak? Że ktoś Wam coś zaproponuje. Macie obawy, że tak się nie stanie. Ale słuchajcie, no wygląda na to, że, yy, że coś się może skończyć, coś może się zakończyć, jakaś jedna rzecz może się zakończyć, jak najbardziej. Natomiast to nie jest powód do tego, żebyście wy no, czuli się, że to jest jakiś koniec, tak? Bo jeden koniec wieszczy następny początek. Tym bardziej, że te karty zachęcają: wstań, działaj, ryzykuj, tak? Ryzykuj. Co prawda z otoczenia idzie do Was takie trochę zniechęcenie, taka, e, takie jakieś rozżalenie, jakieś tutaj mogą być jakieś urazy, nie wiem, żale, taka troszeczkę niechęć, że coś poszło nie tak, coś jest źle, tak? No, takie trochę nie wiadomo co, niekoniecznie współpraca. Możecie też mieć niestety do czynienia, tak, z takimi, o, o, tak, ktoś może być, albo możecie mieć do czynienia z takimi osobami, albo jakaś osoba może być w waszym środowisku, która będzie taka właśnie, nie, nic się nie chce, nic się nie uda, po co to będziesz robiła, nie rób tego, nie ma sensu, no taka jakaś lebiega, tak? I oby ta lebiega właśnie nie wprowadzała was w taki stan mm, Że będzie chciała Wam te skrzydła podcinać, podcinać, żebyście stali w miejscu, żebyś tutaj siedział tam jeszcze, tak? I nie wyłaził z tej energii, żeby to wszystko było takie, ta, ta, taka ciepła pierzynka, tak? I Wy tutaj próbujecie sobie powoli tym kopyt, kopyt, tak? Troszkę niezgrabnie, jak, ale karta mówi tego, bierz sprawy w swoje ręce. Sięgaj szczytów, sama się dźwigaj, motywuj się, tak? Rób te wszystkie rzeczy, które wcześniej wymieniłam. Motywuj siebie, bądź inspiracją również dla innych, bo to jakieś malkontenci wkoło ciebie, a, a co najmniej jakaś jedna osoba, która może mieć na ciebie działanie właśnie takie: nie, a po co, nie rób tego, to nie ma sensu, no siedź, nie wychylaj się, tak? Otóż nie. Masz się wychylać, masz ryzykować, masz podejmować ryzyko. Będzie później tak, że to ty się stajesz inspiracją, tak? Na końcu jest ta śmierć. Czyli coś się kończy, coś się zaczyna. I pod spodem powiem jeszcze raz, mamy tego magika, czyli ponieważ coś się kończy, a coś się zaczyna, ja myślę, że tu się głęboka transformacja głównie w środku ciebie zadziewa, tak? Coś w tobie w środku się zaczyna dziać, takiego, że to ty zaczynasz później być tą inspiracją i to ty zaczynasz jakby przewodzić. Natomiast cokolwiek miałoby się tutaj skończyć od zewnątrz, nie wiem, czy jakiś związek, relacja, praca, coś nie wyszło, to słuchajcie, to się zmienia, tak? I masz wszelkie możliwości po temu, żeby zapoczątkować coś nowego, cokolwiek to miało być, czy praca, czy porządna uczelnia jakaś, tak, czy jakiś nowy związek bardzo stabilny, czy po prostu taka twoja dojrzałość, tak? Taka twoja dojrzałość. Wychodzę z takiego rozmemłania, biorę łapy, życie w swoje rączki i zaczynam tworzyć, kreować, ponieważ następuje zmiana, ponieważ ja tutaj robię wszystko, żeby wyjść z tego stanu takiego, uleczyć się, uzdrowić, a później to ja jestem tym decydentem, to ja o wszystkim decyduję. Malkontenci mi tutaj z otoczenia po prostu sio, tak? Albo po prostu sio, wypier papier, mi tu mi skrzydeł nie podcinać, albo bierz ze mnie przykład i y, rób to, co ja, inspiruj się, idź do góry, osiągaj swoje szczyty, tak? Tak tutaj może być. Praca nowa może się jak najbardziej pojawić. Tu idzie do Was ogromna zmiana z naprawdę z dużymi możliwościami. Y, cokolwiek tam wcześniej nie wyszło, y, się nie udało. Hmm. Tak by tutaj wychodziło. Może nawet należy jakiegoś kogoś zmienić w swoim życiu, w swoim otoczeniu. Tak bym to powiedziała. Rady wynikały z kart, natomiast jeszcze zobaczymy generalną radę dla Was, moje drogie ryby. Jakaż to by była dla Was generalna rada na wrzesień.
Osiem buław. Idź do przodu. Proszę bardzo, idź do przodu. Mamy tutaj czwóreczkę mieczy, sobie uspałem, sobie usnąłem, tak, muszę się tutaj odpocząć, muszę dojść, ale, ale bierzemy się w karby, to już co powiedziałam, nie przesuńcie sobie filmik, nie będę powtarzać. I jakby jeszcze raz jest, kolejny raz jest zachęta, idź do przodu. Wyfruń z tego gniazda, tak? Wyfruń, być może to otoczenie cię po prostu gnębi, mięsi, podcina ci te skrzydła, nic ci tu nie wychodzi, nie wiem, chciałeś jakiś wniosek składać, nie wyszło coś, e, albo właśnie jakiś egzamin czy coś, bo może jakieś środowisko cię gdzieś coś tam wciąga, tak? Albo jakiś romans, nie wiem, jakieś uwiedzenie było, no już z tych wszystkich rzeczy, co wcześniej powiedziałam. Karta mówi, e, ruszaj do przodu, daj sobie chwilę czasu na odsapnięcie, a później bierz się za siebie, pokonuj, bierz się z życiem za bary, pokonuj, tak? Wszystkie jakieś tam przeszkody, zwłaszcza myślę, że na przeszkodzie może być też jakiś malkontent jeden albo generalnie jakieś środowisko e, takie, no, że o Jezu kochany, nic tylko uciekać, które cię może właśnie tutaj e, trzymać bardzo chętnie, tak, pod tą pierzynką, żebyś tam siedziała i nic nie robiła i, i sobie dogorywała. Tego nie robić. Osiem buław radzi, e, jedź, jedź gdzieś, zrób coś, odważ się, działaj, ruszaj się szybko, nie bój się zakochać, tak? Nie bój się zakończyć czegoś po to, żeby coś tam nowego otworzyć. Mag powie, masz pełne możliwości, tak, do tego wszystkiego. Cóż tu jeszcze Wszechświat chciałby rzec dla rybek na wrzesień? Cóż tu Wszechświat chciałby rzec dla rybek na wrzesień? Wskazówki. Wskazówki. Proś o rady. Proś o rady. Kobieta, powiedziałam, że dowie, wiesz już, ty już wiesz, albo się dowiesz, że jakaś kobieta jest dla ciebie pomocna, tak? Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej twojej potrzebie. No, Bóg w kobiecie, który się objawia w kobiecie kielichów, słuchajcie, no można to też podpasować, ponieważ królowa kielichów w swojej, że tak powiem, prostej postaci, tak, jest osobą bardzo czułą, bardzo nas rozumiejącą, empatyczną, wybaczającą nas, kochającą nas, otulającą nas jak Maryja, <laughs> tak, więc i taką bardzo, bardzo życzliwą, trzymającą za nas kciuki, zawsze będącą po naszej stronie, więc jak najbardziej można tutaj sobie tak dopasować, ale generalnie proś o rady, Bóg wyjdzie naprzeciw każdej twojej potrzebie, wskazówki i więc znaj- znajduj tą motywację w sobie, tak? Odważaj się, ryzykuj i nie pozwól, żeby ci otoczenie po prostu podcinało skrzydła i, i zniechęcało cię do życia, do działania, do wyjścia z kiepskich związków, do nawiązywania nowych związków, do podejmowania kolejnych prób, jeżeli coś tu się nie udało, tak? Nie pozwól sobie w ogóle tutaj zatrzymać się w miejscu. Nie ma sensu. Bierz się z życiem za bary, ruszaj naprzód. Bądź motywacją dla siebie, ale również dla innych. Czas na zmiany.
Po to, żeby zapoczątkować nowe, fajne rzeczy w Twoim życiu. Tak wygląda wrzesień dla ryb, które mój tarot przyciągnął. Mam nadzieję, że karty są dla Was pomocne. No i cóż, to wszystko. Do następnego. Cześć, Tarotka.